Wirtualnie, co prawda, spotykamy się z wokalistką zespołu Mikromusic Natalią Grosiak, a okazją do naszej rozmowy dzisiejszej jest wydana już ponad miesiąc temu płyta Kraksa. Płyta z tytułem, który dla ciebie jest wyjątkowo ważny, prawda?
Tak, to prawda. Dla niewtajemniczonych słowo kraksa może się kojarzyć być może z rokiem 2020 albo z tym, co się dzieje właśnie teraz. Kraksa była pieskiem, który potrzebował być ze mną non-stop. Ona była po trudnych przeżyciach, była straumatyzowanym pieskiem.
Jakie jeszcze tematy poruszasz na tej płycie ostatniej?
To jest płyta o miłości, ale o miłości bardzo dojrzałej, o różnych aspektach miłości, miłości do zwierząt, miłości do własnej osoby, o relacjach przeszłych, o relacjach toksycznych, które trzeba było zostawić za sobą i uciąć.
Całkiem niedawno pojawiła się poprzednia płyta z dolnej półki, która została zresztą nagrodzona Fryderykiem w kategorii muzyka poetycka. Jak wyście zareagowali na tę nagrodę?
Nawet na początku byliśmy zdziwieni tą kategorią,
Aha.
bo nie wiedzieliśmy, że dostaniemy się do tej szuflady, jeżeli chodzi o Fryderyki, ale lepsze to niż nic. Postanowiliśmy ten projekt nagrać na instrumentach albo bardzo złej jakości, albo zrobionych ręcznie. I tutaj udało nam się ten plan zrealizować w dużej mierze. Każdy ten dźwięk, który wydaliśmy z siebie, można zobaczyć, jak był nagrywany na wideo. Wszystko jest na YouTube.
Kiedy w najbliższym czasie będzie można was zobaczyć, posłuchać tych, którzy chcieliby zmierzyć się z tym materiałem na żywo?
Wiesz, nasz menadżer jest optymistą i przesuwa nasze koncerty na luty.
Mhm.
I zobaczymy, może w lutym nam się uda zagrać jakiś materiał, a jeżeli nie, no też strasznie ciężko mi jest przewidzieć, co to będzie. Ja nie jestem taką optymistką, uważam, że w lutym nam się nie uda, ale nigdy nic nie wiadomo, prawda?
Mhm.
Mam nadzieję, że wiosną już będziemy grać koncerty, bo nie ukrywam, że tęsknimy za tym ogromnie.